Co jeśli powiem ci, że Watykan miał urządzenie, które widziało przeszłość? A może wciąż je ma? Ojciec Pellegrino Ernetti, zakonnik, egzorcysta, naukowiec. W latach 50. twierdził, że zbudował maszynę, która wychwytywała echo dawnych wydarzeń. Nie podróż w czasie, nagranie tego, co już się wydarzyło. Chronowizor podobno potrafił tym stroić się na falę emocji i energii, jakie zostawiają po sobie ludzie. Jakby świat od zawsze nagrywał wszystko. A oni znaleźli sposób, by to odtworzyć. Ernetti mówił, że widzieli sceny z antyku, przemówienia, bitwy i ludzi, którzy dawno umarli. Najbardziej wstrząsające było to, co rzekomo zobaczyli później. Kalwarię, trzy krzyże i twarz człowieka, którego znamy tylko z ikon. Obraz miał być tak wyraźny, że kilku duchownych poprosiło o natychmiastowe zniszczenie zapisów. Tuż przed śmiercią Ernetti wyznał, że Watykan przejął urządzenie, a dokumenty, szkice i nagrania zniknęły. Oficjalnie dla bezpieczeństwa świata. Nieoficjalnie, by nikt nie zobaczył, że historia może wyglądać inaczej, niż ją zapisano. Do dziś chronowizora nikt nie widział, ale zbyt wielu świadków słyszało jego dźwięk, szum, jakby coś z innego czasu próbowało się przebić. A gdybyś mógł zobaczyć prawdę z przeszłości? Każdą prawdę. Na co byś spojrzał jako pierwsze?
Co o tym sądzisz? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Zostaw lajka i subskrybuj kanał, jeśli chcesz wiedzieć więcej niż inni.